Siema, siemaneczko widzowie, to ja, Igor, i dzisiaj sobie nagramy, jak się kończy, jak się kończy sezon w Brawl Stars, tak. Primo, teraz dobrze trafiłem na szczęście. I obstawiajcie, teraz napiszcie w komentarzu, zastopujcie film i zastopujcie i napiszcie w komentarzu, ile obstawiacie, że będzie. Ja, że tak tysiąc sześćset. Bo tak zawsze, no tak zawsze mam, nie? Ale jakby było więcej. Uuu, tysiąc siedemset dwadzieścia, uuu, to fajnie. He, dobra. To jeszcze na tym filmiku zrobimy sobie opening. Megaboxa na pewno, ale jeszcze nie. What? O mój G, przeceny na skiny. E, jakiś nowy skin. No. Sobie ogarnie, sobie ogarnijmy tylko to, nie? Tu nic. Czyli wydarzenia, ale we wenu. Dobra. Na początku Big Box, żebyśmy się rozgrzali. Nic. I wy strzelecie lajka i jest szóstka. Nie szczeliłeś, naprawdę? To szczel, mordko. Mam dziesięć tysięcy gemów. Bo cię dołączył nowy członek, Hacker Pro. Tak, tak serio, to moje drugie konto, nikt się nie dowie. <laughs> Haha. <laughs> Haha, hihi, hu, hu. <laughs> Da. Czekajcie, mam dziesięć tysięcy golda. Srebrnego skina nigdzie, wszędzie, co nie? A, ryb, ryb, jak nie wiem. I trochę puszek mi... Co? Dużo pu... sześćdziesiąt, to ja tak jest. Czy sobie może zagramy kimś na przykład? <gasps> Nie wiem kim. No, ja to sobie poza odcinkami odrabiam, ale... Szczel... Szczelcie lajka, suba. Bo wiecie co? Widz bez łapki w górę to jak żołnierz bez, bez karabinu. Ty chcesz być bez karabinu, ty, chłopek? Szczelaj lalk, lajka. Lajka, jak, jak nie chcesz być parówka. Jak, szczelaj lajka, jak nie chcesz być kała, kanapka. <laughs> Nic. Mu odjęło pięć kapuszek, więc <laughs> dużo pierwszemu graczowi na świecie. Jak on wbija... Co? Nie. No i on też to zna. Mogę sobie ulepszyć. A tak szczerze to ja nie wiem, kogo sobie mogę ulepszyć, ale dziwne.
Czemu nam nic nie wypadło? Nie dziwię się, bo może nam tylko Squeak, Spike, czyli moja ulubiona postać i Crow. Ale nie wiem, czy Squeak ją przebije, bo Squeak to taki sztos totalny, naprawdę taki sztos. No, że uhuhu. Się nie dziwię. Się nie dziwię. Jeszcze sobie pykniemy może jedną rundkę i koniec, nie? Odcineczka. Mam taką nadzieję, ale czy tak będzie? Nie wiem. To na kim sam możemy pyknąć? Albo dobra, nie pykamy. Napiszcie w komentarzu. Ja wam e, przypnę komentarz i mm, napiszcie w komentarzu moim, w komentarzu moim komentarzu ja napiszę. Ile, ja napiszę w komentarzu ile ma leć, ile... Albo ja tam dowiecie się. Nie. Oczywiście komentarze będą, bo nie wiem, czy będą, ale bym... Czy mam taki ból? Mam jeden, dwa, patrz. Um, te, te, powiedzmy, że ten się liczy. Jeden, dwa, trzy. Ten najlepszy, co nie? Wiecie, co nie? Hmm, jeszcze to co możemy zobaczyć? Hmm. Nie wiem, ale... Czemu nie wbijacie do mojego klubu? Wbijajcie. Jak tak twarza, wy nie wbijacie. A może nie gracie w Brawla? To jak nie gracie, to sobie zainstalujcie. Nie? <laughs> I tyle wam powiem. Dobra, to chyba na dzisiaj to będzie koniec odcineczka. Zostawcie i napiszcie, ile wy dostaliście punktów za sezon. Dobra, to na dzisiaj to będzie chyba koniec odcineczka. Zostawcie łapkę, suba. I ja się... I yy, czekajcie. Tylko wam poka... Czekajcie. Tylko wam pokazuję, co musicie szczelić. Tak. Szczelcie to. Wtedy Rico będzie szczęśliwy i będzie miał tego skina. <laughs> Dobra, to na dzisiaj to będzie koniec odcinka. Zostawcie łapkę, suba, tak jak Rico wam pokazuje. I do następnego, papa. Pa.